Na stadionie w Bukareszcie odbył się mecz piłkarski Polska-Rumunia. Na bandach stadionu ukazały się m.in. reklamy izolacji SA Zduńska Wola. Dla wszystkich mieszkańców naszego miasta nie tak istotny był sam przebieg i rezultat meczu, jak to, ile razy na bandach mogliśmy oglądać zduńskowolski akcent.
Pytać o wrażenia z meczu Polska-Rumunia. Ile razy izolacja SA Zduńska Wola pojawiła się na ekranie telewizji polskiej? Jaki zasięg miała ta transmisja?
Ja myślę, że jeżeli chodzi o wrażenia, to tutaj największe wrażenie myślę, że zrobił on dla wszystkich mieszkańców Zduńskiej Woli, gdyż my byliśmy przygotowani do tego, że w tej transmisji izolacja będzie miała swoją reklamę. Myślę, że największe wrażenie w Polsce zrobił on dlatego, że był on transmitowany właśnie z Bukaresztu. Nie był to mecz, który odbywał się w Polsce, a więc tym bardziej wzbudził zainteresowanie, że tak dużo reklam jest właśnie izolacji i Zduńskiej Woli. Było 12 reklam, myślę, że były w najlepszych miejscach ustawione, tak jak to się robi profesjonalnie. Robiła to najlepsza firma zajmująca się sponsoringiem sportowym z RFN-u. Myślę, że
Jakie prywatne wrażenia pana jako szefa i pana jako kibica sportowego?
po raz pierwszy oglądałem mecz, myślę, zupełnie pod innym kątem i z innymi wrażeniami, także raczej starałem się i byłem szczęśliwy, kiedy akcje szły lewą stroną boiska <laughs> i były jakieś akcje sportowe pod bramką, gdyż wtedy były widoczne reklamy, natomiast kiedy akcja toczyła się w środku boiska, to po prostu tych reklam nie było i czegoś mi brakowało. Myślę, że no tak jak wszyscy mieszkańcy tego miasta, zrobiło to wrażenie na nas nie tylko wtedy, kiedy oglądaliśmy go właśnie w Zduńskiej Woli, ale zwłaszcza kiedy to było zaskoczenie dla tych, którzy nie wiedzieli, że taka forma sponsoringu będzie występowała.
Ja oglądałam tylko we fragmencie i muszę przyznać, że żałuję, że nie cały obejrzałam, ale radością napawało mnie, jak zobaczyłam na trybunach wizytówki Izolacja SA i Zduńska Wola i aż człowieka podnosi na duchu, że za granicą wiedzą o Zduńskiej Woli i wyraźny dokument patriotyzmu lokalnego ożywił mnie, że nadaje przekonania, że i taka forma promocji miasta jest bardzo potrzebna miastu.
Jest to sprawa dla miasta bardzo istotna z mojego punktu widzenia, jako że wszędzie tam, gdzie jest możliwość zafunkcjonowania nazwy Zduńska Wola, odbieramy to w sposób jak najbardziej pozytywny, a tym bardziej, jeżeli dzieje się to na czymś takim jak mecz międzypaństwowy. Dlatego uważam, że te poczynania, które izolacja zrobiła, że może zafunkcjonować na tego typu arenach, przyklasnąć tylko tej inicjatywie. To znaczy, w moim przekonaniu jako kibica mecz zszedł jakby na drugi plan, natomiast to, że tam zafunkcjonowało nasze miasto, jest dla mnie bez wątpienia na pierwszym planie.
Dziękuję.
Oglądałem meczu, bo ja się nie chcę denerwować, a znając z góry, że wynik będzie negatywny, bo takie mam przewidywania, to mówię, nie będę zasiadał przed telewizorem. Natomiast biorąc pod uwagę, że pojawiły się reklamy z napisami Izolacja Zduńska Wola, jest to bardzo pozytywne dla miasta i bardzo się z tego cieszę, ponieważ na pewno mecz oglądali wszyscy kibice z terenu kraju i ci zauważyli, że w Zduńskiej Woli jest zakład izolacji, a tym samym zauważyli, że jest takie miasto jak Zduńska Wola.
Muszę powiedzieć, że nie jestem zwolenniczką piłki nożnej, wolę siatkówkę, wolę koszykówkę, piłkę ręczną, uwielbiam lekką atletykę, ale widząc napis Izolacja SA Zduńska Wola, obejrzałam mecz od początku do końca. I nie tyle patrzyłam na kopanie, co patrzyłam na to, że się co jakiś czas pojawiała nazwa Izolacja, a szczególnie to Zduńska Wola. I sobie myślałam, że cała Europa to ogląda i że to jest doskonała promocja miasta.
Chciałem również zaprosić wszystkich Państwa do telewizorów w sobotę, do pierwszego programu o godzinie 16 będą derby Łodzi. Myślę, że również tutaj Państwo będziecie w jakiś sposób zaskoczeni. Przygotowujemy dla wszystkich kibiców i dla mieszkańców Zduńskiej Woli niespodziankę.